Z książki Chodzić w Duchu Świętym. Niech każda chwila będzie modlitwą. Najświętsza Matka powiedziała mi, że powinienem spróbować każdy dzień uczynić modlitwą. Ponieważ w modlitwie doświadczałem tak wielkiej radości i chciałem, by ta radość towarzyszyła mi stale. Powiedziała, że uda mi się to, jeśli każdą sekundę mojego życia zmienię w modlitwę miłości do Boga. Najświętsza Matka zachęciła mnie również, abym we wszystkim naśladował Jezusa. Powiedziała: jeśli chcesz cieszyć się pełnią życia i być szczęśliwy, porzucić zło i pójść w stronę dobroci, naśladuj mojego Syna Jezusa. On przyszedł na świat, by pokazać ludziom, jak żyć. Jasno wytyczył drogę do Królestwa Niebieskiego. Potem wyjaśniła jeszcze: musisz w każdej sekundzie swojego życia starać się żyć jak Jezus. Niech każda twoja myśl i każde słowo będzie modlitwą miłości do Ojca. Pomyślałem wtedy, przecież to potwornie trudne, to mi się nigdy nie uda. Lecz Najświętsza Matka uspokoiła mnie. Ty sam nie jesteś w stanie tego dokonać, lecz jeśli zwrócisz się do Ducha Świętego i poprosisz Go o pomoc, On ci pomoże. Zaczynaj więc każdy dzień od modlitwy do Ducha Świętego z prośbą, by pomógł ci myśleć o niebie we wszystkim, co będziesz robił, i aby uczynił każdy twój krok krokiem naśladującym Jezusa. Tak zrobiłem i wszystko stało się znacznie prostsze. Lecz nadal jest mi trudno, ponieważ kroczenie przez życie śladami Jezusa jest wymagające. Udaje mi się to tylko dzięki mocy Bożej łaski.
Z początku, kiedy starałem się stale żyć w miłości, miałem wrażenie, że nic się nie dzieje. Było mi ciężko, ponieważ zapomniałem prosić Ducha Świętego o pomoc. Wtedy Najświętsza Matka przypomniała mi o tym. Starasz się robić to samodzielnie. Tymczasem Bóg nigdy nie prosił cię, byś cokolwiek robił sam. Od początku wzywa ludzi do nawiązania z Nim partnerskiej relacji miłości, w której to On będzie nas wspierał we wszystkim, co robimy. On jest w każdej chwili gotów Ci pomóc. Zatem pamiętaj, by prosić o pomoc Ducha Świętego. Zacząłem tak robić i wtedy wszystko się zmieniło. Teraz wydaje mi się, że jestem w stanie ofiarować każdą chwilę mojego życia Bogu. Każdą moją myśl, każde słowo, każdy czyn, każdy oddech i każde uderzenie serca jest teraz modlitwą miłości do Boga. A to dzięki temu, że poprosiłem Boga o pomoc. Codziennie widzę miłość, którą ofiaruje nam Bóg. W całym otoczeniu i w powietrzu, które mnie owiewa, czuję dotyk Bożej miłości. Bryza jest jak pocałunek w policzek od samego Pana. Uśmiech na twarzy bliźniego to dla mnie uśmiech Jezusa. Zwierzęta są dla mnie cudem Bożej miłości. Nieustannie doświadczam Bożej miłości i to jest cudowne. Czasem, gdy biorę wdech, dziękuję Bogu za dar, jaki mi zsyła wraz z wdechem. Wydychając powietrze, proszę Go, by wlał swoją Bożą łaskę w każdy mój oddech, by dotknąć nim świata. Dziękuję Bogu za to, że mogę oddychać tym samym powietrzem, którym oddychał Jezus. W każdym uderzeniu własnego serca czuję dotyk Boga i nabieram przekonania, że każde uderzenie jest darem Bożym, darem Jego miłości, który mocą Jego łaski mogę zwrócić Mu w miłości.
W ludziach widzę Jezusa. Teraz, kiedy patrzę na słońce, niebo, zwierzęta, widzę w nich łaskę Boga i nie mogę się powstrzymać przed składaniem Bogu dziękczynienia za te cudowne dary. Od rana do nocy, bez względu na to, co się dzieje i jak wiele rzeczy pochłania moją uwagę, w środku czuję płomień Bożej miłości, a serce wyśpiewuje moją miłość do Pana. Kiedy zacząłem się modlić w ten sposób, każdy dzień stał się modlitwą. Owszem, czasem nadal jest mi trudno. Czasem zapominam dokonać tej ofiary, padam pod krzyżem, który czasem jest wyjątkowo ciężki, lecz zawsze towarzyszy mi Duch Święty, który zachęca mnie i pomaga, mówiąc: staraj się najlepiej, jak potrafisz. Bóg tylko tego od ciebie chce. Duch Święty pomógł mi i nadal mi pomaga pokonywać wszelkie trudności. On jest gotów pomóc każdemu, kto o tę pomoc szczerze poprosi. Czasem, kiedy krzyż staje się zbyt ciężki, ja również mam wrażenie, że nie dam rady. Gdy upadam i myślę, że nie zdołam się podnieść, mówię: Panie, dłużej nie dam rady. I wtedy Duch Święty wypełnia mnie Jego łaską i mocą, podnosi mnie i pomaga iść dalej. Wiem wtedy, że razem z Nim wszystko, co dobre, jest możliwe i nic nie może mnie powstrzymać przed kochaniem Boga w każdej chwili mojego życia, ponieważ Bóg sam daje mi do tego siłę, jeśli tylko Go o to poproszę. Wspaniałe jest to, że On obdarza tą mocą każdego, ponieważ kocha nas wszystkich jednakowo i pragnie, abyśmy wszyscy tak samo kochali Jego, bez reszty i w każdej chwili. Od razu po przebudzeniu zanoszę prośbę do Ducha Świętego, aby pomógł mi ofiarować każdą sekundę rozpoczętego dnia Bogu jako wyraz mojej miłości. Aby każde słowo, jakie wypowiem, każda myśl, jaka zrodzi się w mojej głowie i wszystko, co tego dnia zrobię, każdy oddech i każde uderzenie serca stało się mocą Bożej łaski, modlitwą miłości.
I On nieustannie mi w tym pomaga, choć nadal zdarza mi się upaść i wciąż popełniam mnóstwo błędów. Czasem wydaje mi się, że jestem kompletnym idiotą, ponieważ grzeszę każdego dnia. Nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Miewam złe myśli, mówię głupie rzeczy i jestem pewien, że gdyby większości z was, dobrych ludzi, przytrafiło się to, co przytrafia się mnie, to bylibyście niesłychanie pobożni, stalibyście się świętymi. Ja tymczasem potykam się każdego dnia i każdego dnia zdarza mi się upadać. Lecz za każdym razem, kiedy upadam, proszę Ducha Świętego, aby pomógł mi się podnieść, i On to robi. Odwraca moją uwagę od zajmujących mnie spraw, od świata i kieruje ją z powrotem ku Bogu. Dlatego teraz każde potknięcie i każdy upadek stają się szczególną modlitwą miłości, w której ofiaruję moją słabość Bogu. Gdy prosimy Ducha Świętego o pomoc, On kieruje nasz wzrok ku temu, co jest nam potrzebne, by iść przez życie słuszną drogą. Wypełnia każdą naszą chwilę pokojem, radością i szczęściem i rozświetla blaskiem nasze dusze. Aby tak się jednak stało, każdego dnia musimy całkowicie zawierzać siebie Bogu, a nie światu. Zwracajmy się do Ducha Świętego słowami: Panie, wypełnij mnie łaską, której potrzebuję. Daj mi siłę, której potrzebuję. Poprowadź mnie śladami Jezusa Chrystusa, abym mógł żyć tak jak On i znalazł w Nim pełnię życia i szczęście. Gdy to zrobimy, nie tylko odnajdziemy w życiu pełnię, ale odnajdą ją również ludzie wokół nas, nasza rodzina i przyjaciele. Oto bowiem, co się wówczas dzieje. W miarę jak napełnia nas Duch Święty, a my zawierzamy Mu siebie każdego dnia, On poprzez nas wlewa łaskę w ludzi, którzy nas otaczają i przyciąga ich bliżej siebie. Jego łaska zostaje wzmocniona za naszym pośrednictwem, aby przynieść pokój światu. Wystarczy, że każdego dnia będziemy się godzili przyjmować ten pokój w sercu i duszy.
Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go. Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go, oddać go. Jest to potwornie trudne, ale jak widać jest możliwe dla każdego z nas.